Koń ma taką konieczność, że powinien z praktycznych względów mieć tylko jedno dziecko, ponieważ żrebak, który przychodzi następny, jest już mniejszy i narażony na to, że zawsze będzie słabszym. I w obecnym czasie nikt się w takie rzeczy nie bawi. Tymczasem właśnie u mojego męża sąsiada zaistniało, że kobyła oźrebiła się i miała olbrzymiego tego pierwszego źrebaka, którego nie mogła urodzić, a za nim był szczątek źrebaka, ale taki, który miał wszystko i do tego piękne ubarwienie, że na rękach to przyniosłam do domu. <laughs> Nawet włożyłam do własnego łóżka w celach doświadczalnych, że jak ciężko jest wychować konia poza matką. I ja tego cudu dokonałam. No jest to praca znacznie większa niż wychowanie swoich dzieci własnych. Nie było jeszcze wtedy doświadczenia. Posiadałam kozę. I kozie mleko jakoś jest bardzo, najbardziej przyswajalne, ale wystarczy nawet zmienić kozę i już um, zaczynają się okropne biegunki. No, było, nie było, ten, to źrebie nawet kropli mleka od matki nie dostało. Kilkakrotnie lekarz tracił nadzieję i prosił, żeby nie, nie męczyć tego stworzenia, bo i tak z tego nic nie będzie. A ja miałam głęboką wiarę, że musi się udać. W związku z tym dwadzieścia cztery godziny po łyżeczce mleka sprawiało, że kończyły się te biegunki. Kosztowało mnie również. Żrebak zaczął rosnąć. Lekarz przyszedł powiedzieć, że ja go głodzę, ponieważ koń już zaczął rosnąć i dla niego potrzeba tego mleka znacznie więcej niż on dostaje. I w związku z tym doprowadziłem się do takiej chwili, że, że nie miałabym co temu koniowi dać. W związku z tym dałam mu jogurty. I te jogurty, okazuje się, że zakwaszenie powoduje, że biegunki się skończyły. Natomiast nie wiedziałam, jakie dalsze skutki będą.
Konie pozostałe nienawidziły tego stworzenia, ponieważ pachniało człowiekiem. Koń chodził za mną jak pies. Ja do sklepu, koń do sklepu i koń czeka. Ludzie mi zazdrościli tego. Natomiast stwarzał ogromne niebezpieczeństwo, bo czasami wyjeżdżaliśmy samochodem, nie wiedząc, co, co samochody trąbią, a koń środkiem jezdni leciał za samochodem, bo czuł mój zapach. No i w ten sposób wychował się konik trzy, trzyletni, ale doświadczenie niesamowite, że, że nie ma rzeczy niemożliwych, można dokonać wszystkiego.